Dzień dobry, witam na kanale PAFERE w poniedziałek z Panem Bartkiem. W tym nagraniu chciałem omówić takie hasło, które bardzo lubię: myśl globalnie, działaj lokalnie. Chciałem Was w tym nagraniu zachęcić do aktywności lokalnej, społecznej, przez którą można się przebić i zrobić coś dobrego dla dobra ogółu. Nadchodzi czas, w którym nasi włodarze samorządowi, czy to w miastach, czy to w gminach, będą musieli uzyskać absolutorium, tak zwane absolutorium z wykonania budżetu. I przed głosowaniem na Radzie Miasta nad tym absolutorium jest od kilku lat debata nad raportem o stanie gminy. Ten raport o stanie gminy jest obowiązkowy, wynika z ustawy. Ja może teraz pokrótce pokażę ten przepis. To jest artykuł dwadzieścia osiem a a ustawy o samorządzie gminnym. I tu jest napisane tak: wójt do dnia trzydziestego pierwszego maja przedstawia Radzie Gminy raport o stanie gminy. Raport obejmuje podsumowanie działalności wójta w roku poprzednim, w szczególności realizację polityk, programów i strategii, uchwał Rady Gminy i budżetu obywatelskiego. Rada Gminy może określić w drodze uchwały szczegółowe wymogi dotyczące raportu. To jest mniej ważne. Rada rozpatruje raport, o którym mowa, podczas sesji, na której podejmowana jest uchwała Rady Gminy w sprawie udzielenia lub nieudzielenia absolutorium wójtowi. Raport rozpatrywany jest w pierwszej kolejności. Nad przedstawionym raportem o stanie gminy przeprowadza się debatę. To jest właśnie to, o czym chciałem powiedzieć. W debacie nad raportem o stanie gminy radni zabierają głos bez ograniczeń czasowych. W debacie nad raportem o stanie gminy mieszkańcy mogą zabierać głos. Teraz punkt siódmy. Mieszkaniec, który chciałby zabrać głos w trybie określonym ustęp szósty, czyli chciałby zabrać głos, składa do przewodniczącego Rady pisemnie zgłoszenie poparte podpisami. W gminie do dwudziestu tysięcy mieszkańców co najmniej dwadzieścia osób, czyli wystarczy dwadzieścia podpisów w małej gminie, żeby zabrać głos na sesji i zabrać głos nad, stan, nad stanem gminy. W większych gminach i miastach powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców jest to pięćdziesiąt osób. Czyli na przykład w Warszawie wystarczy zebrać pięćdziesiąt podpisów, w Warszawie czy w Krakowie, aby wystąpić na Radzie Miasta, no i powiedzieć swoje zdanie, jakie się ma na temat raportu o stanie gminy lub czego nie ma w tym raporcie o stanie gminy, a powinno być, bo w tym raporcie często włodarze nie zawierają rzeczy nieprzyjemnych, niepopularnych. Zgłoszenie składa się najpóźniej w dniu poprzedzającym dzień, na który zwołana została sesja, podczas której ma być przedstawiany raport o stanie gminy. Mieszkańcy są dopuszczeni do głosu według kolejności otrzymania przez przewodniczącego Rady zgłoszenia. Liczba mieszkańców mo- mogących zabierać głos w debacie wynosi piętnaście. To jest to, jak rozumiemy, yy, maksymalna, chyba że Rada postanowi o zwiększeniu tej liczby. Po zakończeniu debaty nad raportem o stanie gminy przeprowadza się głosowanie yy, nad udzieleniem wójtowi wotum zaufania. No to już są istotne kwestie dla tego nagrania. I ja w tym nagraniu chciałem Was zachęcić do udziału, do zabrania głosu właśnie w tym trybie. Zwłaszcza w małych gminach jest to dobra okazja, żeby powiedzieć o jakimś problemie, żeby coś wójtowi wygarnąć, na przykład niespełnione obietnice, które, o których mówił na przykład na początku kadencji, no bo teraz mamy już cztery lata kadencji, wszystko powinno być z grubsza już zrealizowane. I tutaj to wszystko jest rejestrowane, to wszystko się nagrywa, można to później wyciąć.
i zamieścić swój urywek, swoje wystąpienie gdzieś na Facebooku, więc można się zabawić w takiego małego lokalnego polityka, powiedzieć o problemach, które są w gminie. To oczywiście nie zachęcam do tego, żeby robić, wchodzić w rolę pieniacza, który tam po prostu będzie robił coś złego albo robił komuś na złość, ale warto raz na roku z tego prawa skorzystać, zwłaszcza jeśli ktoś działa, zwłaszcza jeżeli ktoś działa w jakimś kierunku, a władza zachowuje się bezprawnie, można to wtedy wygarnąć. Tutaj radni bez, bez łaski muszą, Rada Miejska musi udzielić głosu takiemu mieszkańcowi. A być może w taki sposób też można zaistnieć w kontekście przyszłorocznych wyborów samorządowych, zwłaszcza podkreślam w tych małych gminach warto podjąć takie działania, bo wystarczy dwadzieścia głosów, żeby zaistnieć tutaj na, na Radzie Gminy, powiedzieć o błędach na przykład wójta albo o bierności radnych, o jakichś układach, powiązaniach, to też zaniedbaniach. A też w takich małych gminach można wystartować w wyborach do samorządu w gminie takiej do, do dwudziestu tysięcy mieszkańców bez wielkiego komitetu. Wystarczy swój komitet założyć, bo tam są wtedy jednomandatowe okręgi wyborcze, także tutaj nie trzeba wchodzić w żadne układy, w żadne partie. Można po prostu samemu wystartować do Rady Miasta czy Rady Gminy, o ile ono ma poniżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, bo niestety powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, czyli w większych miastach już są listy, już są, muszą być większe komitety i to jest trudniejsze. Zachęcam Was jeszcze raz skorzystania z tego prawa do przemyślenia i pobudzenia debaty publicznej o stanie gminy właśnie przez swoje wystąpienie na tej sesji Rady Miasta, która, na której będzie absolutorium. Oczywiście polecam też wcześniej zapoznać się z raportem o stanie gminy. To tyle na dzisiaj, dziękuję i pozdrawiam z Wieliczki, pan Bartek.